To parada, której nikt jeszcze nie zna. Husiek ci opowie, wejdź w kwadratowy wszechświat, tam nie znajdziesz szczęścia. Creeper ci pokaże, jak wyjebać w paru miejscach. Zombie jak zawsze, nie wie, co się dzieje i się błąka i smutny jakiś czeka na zbawienie. Szkielet od zawsze znał się na łucznictwie. Co to dla Huśka? Husiek zna się na tym lepiej. Znów o 4:00 musiał wstać z łóżka. Zombie się dowiedział, jak smakuje wódka. Nie chciałbym nigdy Endermana spotkać. On się na mnie czai, on do mnie chce się dobrać. Husiek jak co rano włączał TV pełen spontan. Zaprosił mnie, więc poszedłem się z nim spotkać. Taka to historia, pozdrawiam Huśka. Więc cześć, siema, elo, wracam do swojego kąta.